Dzisiejsza konferencja jest taki, takim swego rodzaju podsumowaniem y, pracy, którą wykonywaliśmy od wielu, wielu miesięcy, która miała na celu opracowanie innowacyjnego siewnika, który będzie pozwalał y, wysiewać w rośliny dodatkową roślinę wspomagającą, która będzie, efekt jest, chodzi tutaj o tak naprawdę o efekt ekologiczny, a mianowicie o to, żeby ograniczyć ilość zużywanych środków ochrony roślin, w szczególności środków chwastobójczych, dzięki temu, że wsiewamy roślinę, która będzie tłumiła te, te chwasty, które mogą wyrosnąć. Oczywiście można różne rośliny wsiewać, co powoduje także rośliny, które asymilują azot, dzięki czemu uzyskujemy efekt oszczędności także nawozów sztucznych i w związku z tym także efekt ekologiczny. Myślę, że ten czas, który poświęciliśmy na tę pracę, został spożytkowany efektywnie, natomiast planujemy dalsze badania nad, bo po, pojawiły się ciekawe idee, pomysły nad rozszerzeniem wykorzystania tego siewnika, który opracowaliśmy, tak aby zastosowanie jego było dużo większe, ale, ale także żeby wpływało na efektywność tego, co jest najważniejsze w produkcji w województwie podlaskim, a mianowicie efektywność produkcji mleka.
Jest to wyzwanie naszych czasów, jakość gleby, utrzymanie dobrej sprawności, żyzności, dobrych zdolności plonotwórczych. Jednym z czynników, które mogą to poprawić, to jest uprawa współrzędna roślin, roślin, które siejemy w szerokie międzyrzędzia. I tutaj akurat to, co doświadczenie, któreśmy realizowali, to jest uprawa kukurydzy z wsiewką roślin bobowatych grubonasiennych Seradela wyka. Rośliny bobowate, nie trzeba tutaj mówić zbyt wiele na temat ich dobroczynnego wpływu na glebę. Kukurydza jest tą rośliną, która zbierana na kiszonkę ma ujemny bilans materii organicznej. Przy zbiorze na ziarno jest tutaj zdecydowanie lepiej, bo dużo resztek organicznych pozostaje, ale podlaskie to chów bydła i uprawa kukurydzy na kiszonkę, więc siew w kukurydzę zbieraną na kiszonkę jest rozwiązaniem lepszym, bo to zbieramy wcześniej, jeszcze jest czas na to, żeby te plony jesienią dały większy plon zielonej masy niż w uprawie na ziarno. I myślę, że jeden rok badań to jest trochę mało, ale na pewno jest to kierunek, który należałoby przebadać i potwierdzić przydatność do uprawy tego typu w województwie podlaskim.
Dzisiejsza konferencja jest podsumowaniem realizacji projektu, którego głównym celem było Zbudowanie wieloczynnościowej, innowacyjnej na naszym rynku maszyny do względnego dawkowania nawozów azotowych i wysiewu nasion na poplon międzyrzędowy w uprawie kukurydzy. A żeby uzyskać efekt efektywniejszego wykorzystania składników pokarmowych zawartych w nawozach azotowych, żeby rośliny efektywniej mogły pobierać te składniki, a jednocześnie żeby ochronić glebę poprzez wysiew nasion roślin na poplon przed erozją wodną i erozją wietrzną, która niestety w uprawie kukurydzy jest głównym czynnikiem, który powoduje degradację gleby. Głównym założeniem było wytworzenie odpowiedniej dokumentacji, zbudowanie prototypu maszyny i przeprowadzenie badań weryfikujących poprawność przyjętych założeń. Z jednej strony założeń konstrukcyjnych, z drugiej strony założeń dotyczących poprawy efektywności produkcji kukurydzy.
Prowadzimy z rodzicami gospodarstwo dwieście trzydzieści hektarów plus łąki, czyli dwieście siedemdziesiąt hektarów. E, już od osiemnastu lat całość w uprawie bezorkowej. Wprowadzamy najnowsze technologie, czyli siew mulcz, siew bezpośredni, uprawa pasowa. E, stosujemy bogaty płodozmian, e, poplony. Nie mamy produkcji zwierzęcej, więc zależy nam na próchnicy, dlatego też zostawiamy wszystkie resztki, siejemy poplony i bogaty płodozmian stosujemy roślin.
Miał pan okazję testować ten prototyp, o którym dzisiaj będzie mowa, tak? Proszę parę słów na ten temat.
To nie był też dobry rok na testowanie tej maszyny. Była duża susza, ale widać też potencjał w maszynie, że możemy po prostu zaoszczędzić na nawożeniu azotowym poprzez aplikację wgłębną azotu. Dodatkowo poprawa biologii, czyli wysiew tych poplonów. No i ograniczenie też chemii, no bo jednak gdzieś precyzyjnie stosujemy tą chemię tam, gdzie trzeba, tak?
Czy ocenia pan, że jest to dobry kierunek, jeżeli chodzi o rozwój rolnictwa?
No jak najbardziej, tak, tak, tak. Tym bardziej, że Unia wycofuje kolejne środki i musimy szukać nowych rozwiązań, czyli, czyli biologia i, i fizyka, tak? Czyli musimy gdzieś mechanicznie zwalczać, biologicznie. No i to się teraz wpisuje w te, w te wszystkie nowe ekoschematy, tak? W tą biologizację.
Pragnę podziękować, bo tak podsumowujemy, można by powiedzieć, ten ważny etap pracy naszym partnerom, w szczególności Podlaskiemu Ośrodkowi Doradztwa Rolniczego, ale także wszystkim partnerom, którzy pracowali i pracownikom, którzy pracowali przy tym projekcie, tak aby dzięki czemu mogliśmy dojść z sukcesem i dzisiaj możemy to urządzenie, to urządzenie zobaczyć. Jest ono namacalne i daje efekty.